Witamy w świecie Daci. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie obiektywu Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w firmie Carrara, autoryzowanym salonie sprzedaży Dacia w Lublinie. Zapraszam do obejrzenia następnego odcinka serii. W poprzednich odcinkach prezentowaliśmy Dacia Duster w wersji Prestige albo w wersji Celebration. Tym razem bierzemy na tapetę Dacia Duster w wersji Essential, jedną z podstawowych wersji wyposażenia. Wersja Essential charakteryzuje się maksymalną prostotą, czyli stalowe felgi, czarne klamki, czarne relingi, czarne obudowy lusterek, czyli bez bajerów występujących w wersji Prestige albo wersji Celebration. Szyby standardowo, przyciemnienie 25%. Wersja Essential najczęściej kupowana jest przez osoby, które nie potrzebują technologii, mediów oraz wyszukanego wyposażenia. Spójrzmy do wnętrza. Maksymalna prostota, tonacja szarografitowa, standardowe radio, aczkolwiek zawsze będzie ono z zestawem głośno mówiącym, możliwość podłączenia dzięki technologii Bluetooth. Znajdziemy na pokładzie oczywiście ABS, ESP, 6 poduszek powietrznych, wspomaganie kierownicy, klimatyzację manualną w tej prezentowanej wersji. Radio, które znajdziemy na pokładzie, ma pewną ciekawostkę, o której nigdy wcześniej nie wspominałem. Pod dużą zaślepką znajdziemy uchwyt na smartfon z wejściem USB do szybkiego ładowania. Także w tym egzemplarzu możemy zobaczyć nieco inną deskę rozdzielczą, panele zegarów oraz klimatyzację manualną. Ustawianie kierunku nawiewu, ustawianie siły nawiewu, strumień ciepłego, zimnego powietrza, a włączenie klimatyzacji następuje poprzez naciśnięcie tego przycisku. Prezentowany egzemplarz wyposażony jest w silnik turbodoładowany o pojemności 1.0 o mocy 100 koni mechanicznych. Już słyszę Wasze zawidzenie, o 1.0 słabe. Wbrew pozorom tak nie jest. Turbobenzyna o dobrych właściwościach 160 Nm przy obrotach około 2700 spowoduje, że auto bardzo żwawo zbiera się do jazdy. Nie ma czegoś takiego jak przy wolnossących silnikach, że musimy wykręcać obroty na 4000. Tutaj przy obrotach 2700 możemy jeździć w miarę dynamicznie. Kolejnym plusem tej jednostki silnikowej jest średnie spalanie, podane przez producenta na poziomie 6,1, 6,6 litra na 100 km. Powoduje, że jest to bardzo ekonomiczne auto. W związku z tym koszty utrzymania jego nie będą aż tak duże. A teraz oferta. Auto katalogowo kosztuje 57 300 zł. Oczywiście u nas są lepsze ceny, dajemy indywidualne rabaty.
I oferta jest taka, 52 700, czyli 4600 zł rabatu i co ważne, dowieziemy ten samochód pod drzwi. Jeżeli nie będziecie potrzebowali tej usługi, obniżymy nieco cenę. Zapraszam do kontaktu z nami, szukajcie nas w internecie pod hasłem Carrara Dacia Lublin, szukajcie nas na portalach społecznościowych, YouTubie, Facebooku oraz naszej stronie firmowej. Powołujcie się na ofertę z filmu, która jest indywidualną ofertą. Kontaktujcie się ze mną, Mariusz Rataj, z Maćkiem, Maciej Kukiełka. Co więcej, dzięki za oglądanie filmów, życzę zdrowia.